Proszę pani, czy jest pani pewna, że takimi kwiatami powinno się udekorować biuro? To są najbardziej odpowiednie kwiaty z okazji świąt. Ale... bo pan Bablu zawsze zamawiał te drogie. Mam więc nadzieję, że ten wybór nie wpędzi pani w kłopoty. Co to ma znaczyć? To sklep z moją biżuterią, a nie tania kwiaciarnia przy drodze. Ludzie przychodzą tu nabyć wyrafinowane przedmioty, rozumiesz? A ty jesteś tylko jedną z pracownic. Nie zapominaj, gdzie twoje miejsce. Nie próbuj zmieniać panujących tu zasad. Nasze osobiste relacje nic dla mnie nie znaczą, dopóki jesteś w pracy. Rozumiesz to? Zejdź z tego krzesła w tej chwili. Lepiej posprzątaj ten bałagan, bo Didi każe ci za wszystko zapłacić. Mono, myślę, że Sid powinien upaść do stóp Didi i prosić ją o wybaczenie. Co ty na to? Nie wydaje mi się, że uda mu się podołać tym wszystkim obowiązkom. Jak to myślałam, że dobrze się bawisz, Resiam? Sama też się nim wysługiwałaś. Pomagasz mu więc. Pan Mukesh? Tu Mona Patel. Czy zabukował już pan moje bilety? To bardzo pilne. Muszę pojechać do Stanów najszybciej jak się da. Proszę postarać się o bilety. Tak, wizę mam. Świetnie. To wyjeżdżam na lotnisko. Pomóż Sidowi i Rośni jak tylko możesz. Ja nie mogę zostać. Wylatuję do Ameryki za około cztery godziny. Nie rozumiem, Mono. Dlaczego nagle jedziesz? Wszystko w porządku? Nie będziecie na Diwali? Czy wszystko dobrze u twojej córki? Gdzie mama Resiam? Nie mogę jej złapać. Poszła na zakupy. Dobrze, zadzwonię do niej jadąc na lotnisko. Wszystko wyjaśnię, jak już wrócę. Powiedz wszystkim, że pojechałam do Stanów spotkać się z Samajrą. Muszę już iść.
Co się dzieje? Dlaczego Mona nagle wyjeżdża? Przecież leci tak daleko. Mam nadzieję, że z Samajrą wszystko dobrze. Nidhi, przynieś kwiaty. Poproszę liście betelu i orzechy areki. Simran? Tak? O czym myślisz? Czas na betel. Dobrze, już podaję. Poproszę miód. Prosiłem o miód, a pani mi daje wodę z Gangesu. Przepraszam. Co się dzieje? Dlaczego tak się zachowujesz? To jasne. Zastanawiam się, co jeszcze wymyśli ta okrutna kobieta. Dzieci tak czekają na święta, a ona traktuje swoje jak służących. Nie mogę tego znieść. Ciągle o nich myślę. Nie będę już więcej słuchać Sida. Tylko czekaj. Powiem jej wszystko. Jak się wszystkiego dowie, to oczy jej wyjdą z orbit. Przepraszam na chwilę. Proszę kontynuować, ja za moment przyjdę.